Lubinianki zagrają o czwarte zwycięstwo z rzędu. W sobotę podopieczne Bożeny Karkut rozbiły na wyjeździe SPR Olkusz różnicą aż 14 bramek.
Nigdy nie jedziemy na mecz z myślą o tym, że wypada tam wygrać. My musimy sobie to zwycięstwo wywalczyć na parkiecie. My musimy pokazać, że jesteśmy drużyną lepszą. Bardzo się z tego cieszę, że udało nam się w tym spotkaniu to pokazać. Myślę, że pierwsza połowa była bardziej wyrównana z tego względu, że obie drużyny wtedy, my grałyśmy na wyjeździe, obie drużyny wtedy mają jednakową ilość sił. Natomiast z biegiem spotkania pokazałyśmy, że to my jesteśmy lepiej przygotowane i że to my jak najbardziej przeważamy na parkiecie.
Lubińskie szczypiornistki w meczu z Piotrcovią również będą faworytkami. Każdy inny wynik niż zwycięstwo Zagłębia będzie niespodzianką.
Zawsze do każdego meczu podchodzimy bardzo skoncentrowane i zawsze mamy gdzieś tam nam prześwituje w głowie, że nikt nam tych punktów za darmo nie odda i zawsze je musimy wywalczyć. Także na pewno nastawiamy się bardzo bojowo, na pewno jesteśmy przygotowane. Jesteśmy przygotowane zarówno od strony fizycznej, jak i od strony takiej obserwacji przeciwnika i tego, co one zaprezentują i co grają.
Mecz Zagłębia z Piotrcovią odbędzie się w środę o godzinie 18:30 w hali RCS-u w Lubinie.